Cześć, witajcie w dzisiejszym ToNieTak. Ja nazywam się Adrian, to moja żona Dorota i w związku z tym, że dzisiejszy temat to jej konik, to zostawię jej zapowiedź.
Kto mnie zna, ten wie, że uwielbiam kupować ubrania, buty i torebki. Jestem nawet bliska nazwania siebie kolekcjonerką.
Ja nazywam ją zakupoholiczką.
Dlatego dzisiaj opowiem Wam, jak kupować dużo, tanio, chroniąc przy tym środowisko. Zapraszamy. Second hand, Ciucholand, Lumpeks, Szmateks. Różnie jest to nazywane. Ja zawsze mówię, że kupuję na ciuchach. Wiele osób nigdy nie kupiłoby żadnej rzeczy w takim miejscu albo po prostu się do tego nie przyznaje. Ale dzisiaj takie miejsca nabierają nowego znaczenia. Ale zanim o tym, to może krótko o historii takich sklepów. Wywodzą się one z lat sześćdziesiątych z zachodniej Europy, gdzie na początku były to wyprzedaże używanych ubrań dla osób ubogich, bardzo często ulokowane w garażach. Później zyskiwały popularność i, i również osoby z klas wyższych zaczęły w takich sklepach kupować. W Polsce pojawiły się one w czasach P R L u. Na początku były to komisy odzieżowe, gdzie ludzie przy, przynosili za małe albo za duże rzeczy, najczęściej przysyłane w paczkach z zachodu od swoich rodzin. I tu ciekawostka, rzeczy w tych miejscach wcale nie były tanie, nawet były kojarzone z luksusem. Jeśli chodzi o, o późniejszy czas, no to po zmianie ustroju wprowadzono przepisy, które znacznie ułatwiły sprowadzanie odzież używaną z zachodu, więc pojawiało się coraz więcej takich miejsc. Tak się dzieje do dzisiaj, właściwie nie, nawet w małych miejscowościach, nie tylko w dużych miastach, zawsze się znajdzie taki sklepik mniejszy bądź większy. Sama kupuję w takich sklepach, nie tylko dla siebie, ale i dla męża. Mam ulubione sklepy w Bielsku, jeżdżę nawet do Żywca, gdzie upolowałam tę oto bluzę. I lubię te sklepy dlatego, że mają kilka zalet, a przede wszystkim rzeczy kupowane tam mają kilka zalet. Po pierwsze są niepowtarzalne, czyli unikamy tego, że spotkamy w jakimś miejscu w pracy, w szkole czy na jakimś wydarzeniu kogoś, kto jest ubrany identycznie, a powiem szczerze, zdarzyło mi się.
To dla kobiet jest bardzo istotne.
Po drugie, są tanie.
I to jest zaleta dla mnie.
Tak więc można kupować w dużych ilościach, chociaż mąż nie zawsze jest zadowolony.
Chociaż trzeba też powiedzieć o tym, że te naprawdę dobre second handy też już nie są takie tanie, bo można znaleźć second handy, gdzie ubrania są po złotówce i są takie, w których ubrania są po dwadzieścia, trzydzieści. Chyba nawet trafiłem kiedyś na taki second hand, gdzie znalazłem kurtkę. No fakt, faktem kurtka jest droższym, droższą odzieżą, ale chyba sześć dych za nią dałem. No i to tak już...
Tak, ale to są, są to miejsca, gdzie ta odzież jest selekcjonowana, tak?
Mhm, tak.
Wybierana, więc to są fajniejsze rzeczy, bardzo często znanych marek, więc tam warto zaglądać, bo można naprawdę znaleźć perełki. No i najważniejsza zaleta, o której wspomniałam na początku, to możemy, kupując tam, możemy przyczyniać się do ochrony środowiska. I to jest ciekawe.
A to dlatego, że rzeczy, które trafiają do tych sklepów, tak, z tak zwanej drugiej ręki, tak naprawdę gdyby ktoś ich nie kupił, trafiłyby najzwyczajniej w świecie na śmietnik. No a wiemy, że im więcej śmieci, tym gorzej dla środowiska i dla ziemi. Więc jest to na pewno argument za tym, żeby w takich sklepach kupować, bo jest to po prostu proekologiczne.
Tak. No, z jednej strony jest to proekologiczne, z drugiej strony ja sobie właśnie bardzo cenię to, że te ubrania są dużo, dużo tańsze. No, tak naprawdę w dzisiejszych czasach moim zdaniem yy, wyznacznikiem tego, czy człowiek ma dużo pieniędzy, czy nie ma dużo pieniędzy, nie jest to, jak się ubiera. Yy, zresztą też ludzi nie ocenia się po tym, czy dużo zarabiają, czy nie, bo to, to jakby jest kwestia drugorzędna.
A raczej za ile się ubiera?
Albo za ile się ubierają.
Bo można się ubrać bardzo fajnie, a tanio.
No, dokładnie. Z drugiej strony te rzeczy faktycznie są bardzo często dobrej jakości. Zdarzyło mi się wiele razy kupić na przykład, no taki przykład może z ostatnich dni, gdzie kupiliśmy czarne spodnie w, na ciuchach i kupiliśmy czarne spodnie nowe w sklepie. Myślę, że dwa razy drożej, co najmniej chyba, nie?
Chyba cztery.
No, cztery razy drożej. I po dwóch praniach nowe spodnie się sprały, a te czarne z second handu ciągle wyglądają całkiem dobrze, chociaż chyba były prane już dużo, dużo więcej niż dwa razy. Także to jest fajna rzecz, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze o tej ekologii chcieliśmy trochę powiedzieć, w związku z tym, że kiedy przygotowywaliśmy się do tego tematu, no była bardzo popularna ta fala zakupów związana z Australią. To jak to się nazywało?
Shopping Challenge.
Dokładnie. No i w tym wszystkim, w tym, w tym całym Shopping Challenge chodziło o tym, o to, żeby kupić coś i równowartość zakupu przelać na konto agencji pozarządowych, które po prostu wspierały Australię. No i problem jest taki, że w zasadzie sam zamysł jest zły, ponieważ sytuacja Australii, to taka, którą mamy teraz, wynika z konsumpcjonizmu, między innymi.
Między innymi. A raczej z wpływu konsumpcjonizmu na środowisko.
Dokładnie. No a problem też jest taki, że one nie kupiły jednej rzeczy, tylko zaczęły chodzić na zakupy, no i kupować dużo rzeczy, no bo wiadomo, że jeśli chcemy dużo pieniędzy przelać, no to trzeba dużo kupić.
No a im więcej kupujemy, tym więcej rzeczy trafia na śmietnik. No i tym więcej zanieczyszcza ziemię. Więc no niestety chciały dobrze.
Ale wyszło jak zwykle.
Dokładnie.
Też taka propozycja dla pań, które zorganizowały ten pomysł, że może lepiej byłoby na przykład wziąć jakieś ubranie, które już mamy, wystawić na aukcję charytatywną, <laughs> jakieś drogie, tak?
Jakieś drogie, nie? Ubrania dobrych marek.
No i po prostu zrobić tak, żeby ta cena była jak najwyższa i wtedy przekazać dochód dokładnie.
Przekazać dochód. A wśród tych wszystkich sklepów, o których dzisiaj wspominaliśmy, są sklepy wyjątkowe, tak zwane charity shop. Są to sklepy, które, których dochód przeznaczany jest na fundacje, które wspierają środowisko albo ochronę zwierząt. Ciekawe jest też to, że rzeczy, które są tam sprzedawane, bo nie są to tylko ubrania. Często można spotkać tam książki, płyty, ym, tak, też filiżanki, Buty oprócz ubrań, biżuterię, bardzo, bardzo dużo rzeczy, które mają drugie życie.
A powiem Ci, że książki to nie wiedziałem. To sam chyba bym się przeszedł. Mhm.
I co najważniejsze, są to rzeczy, które się tam przynosi. Więc cała akcja jest charytatywna, cały dochód prze-, przekazywany jest na dobre cele, więc ja bardzo chętnie kupuję w takich miejscach i łączę przyjemne z pożytecznym.
To wszystko w dzisiejszym ToNieTak. Bardzo dziękujemy Wam, że dotrwaliście do końca. Dzisiaj też mamy dla Was takie pytanie. Czy Wy lubicie kupować w lumpeksach?
Przyznajcie się.
Ja przyznaję się bez bicia.
Jeśli Wam się podobało, to oczywiście łapki w górę, obserwujcie nas na Instagramie i Facebooku. No i oczywiście.
I dajcie nam suba.
I do zobaczenia jutro.
Cześć!